Stella maris. Biblijne rekolekcje adwentowe kanału Jaskinia Słowa. Zaczynamy kolejny tydzień Adwentu. Cieszę się, że razem ze mną odkrywacie kolejne fragmenty Pisma Świętego, te, które w Starym Testamencie zapowiadają Maryję, te, które w Nowym mówią o Maryi. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was do medytacji, do lektury jednego z rozdziałów Księgi Apokalipsy świętego Jana. To znajdująca się w Nowym Testamencie swoista zapowiedź przyszłości, a może opowieść o tym, co dla człowieka po prostu jest niezrozumiałe. Warto spojrzeć na tę księgę w taki sposób, może nowy, choć też odważny, dlatego że my czasem boimy się czytać Apokalipsę, bo wydaje nam się całkowicie niezrozumiała. No, być może trochę w tym racji. Jeżeli w pierwszym znaczeniu pomyślimy o tym, czym jest Apokalipsa, może nam się wydawać, że to opowieść o jakiejś katastrofie, o jakiejś klęsce, o wyniszczeniu, takie totalne zniszczenie o globalnych rozmiarach. Człowiek będzie zgnieciony, bo czegoś tam nie zrobiliśmy i Pan Bóg będzie za to odpowiedzialny. Ale to nie tak. Słowo apokalipto, kalipto to znaczy zasłaniać, a apokalipto znaczy odsłaniać. A więc odsłaniać coś, co jest zamknięte. Tak jak kurtyna na scenie się odsłania i wtedy to, co jest na scenie, staje się widoczne dla tych, którzy są na widowni, a wcześniej było zasłonięte. Zasłania coś, co jest ukryte. To jest pierwsze znaczenie tego słowa, czym jest apokalipsa. Odsłonięcie czegoś ukrytego. Trudno jest nam apokalipsę zrozumieć, bo też nie rozumiemy tych obrazów. Ona była pisana takim swoistym szyfrem Starego Testamentu, który znali pierwsi słuchacze, którzy znali ci, do których pisał święty Jan Ewangelista. Tak naprawdę, aby zrozumieć Apokalipsę, trzeba poznać cały Stary Testament, a także historię związaną z czasem jej powstania. Oto Domicjan każe oddawać sobie cześć boską. Ci, którzy tego nie chcą robić, są prześladowani, są izolowani od społeczeństwa, odsuwani od wielu spraw. Tak trzeba rozumieć Apokalipsę. Ona powstaje między 90 a 100 rokiem. To przede wszystkim Dramatyczna teraźniejszość, którą przeżywa Kościół. Kościół prześladowany przez Cesarstwo Rzymskie, nazywane bestią, Babilonem, nierządnicą. Te wszystkie symbole, jakieś aluzje, cytaty nie są zapowiedzią jakiegoś dnia czy godziny sądu, jakiejś tragedii, ale są wezwaniem do odkrywania ciągłego przychodzenia Chrystusa, dokonującego się w historii od stworzenia świata aż do dzisiaj i na wieki. Tak jak gdy czytamy na przykład, nie wiem, opowiadanie o Piotrze, który chodzi po wodzie, który słyszy od Jezusa wypłyń na głębie. Czytamy to i widzimy w tym słowo dla siebie. Tak Ewangelia tak powstaje, tak, że w tym słowie, które Jezus mówi do Piotra, wypłyń na głębie, my odkrywamy słowo dla siebie, żebym ja pokonywał swoje słabości, wypływał na głębie swojego powołania, swojego życia, swojego świata i próbował tam dawać świadectwo o Chrystusie. Tak samo trzeba patrzeć na Apokalipsę, na słowo Jezusa o nas, o naszych czasach, żebyśmy mogli zrozumieć mocniej, głębiej to, co dzieje się w naszej relacji z Chrystusem, w relacji między Kościołem a światem. Jak wspomniałem, trzeba znać te wszystkie znaczenia, które są wyjaśnione w Starym Testamencie. Czym są kolory, konkretne kamienie, gwiazdy, drzewa, płomienie, różne potwory, bestie, żniwo, baranek, księga, burza, miecz, wichura, woda. To wszystko są obrazy bardzo konkretne, znane w Starym Testamencie, które mają nam pozwolić w Księdze Apokalipsy, w tekście Apokalipsy świętego Jana, rzeczywiście zobaczyć to, czym jest Apokalipsa, czyli objawienie. Objawienie Chrystusa. Tak nam powie już sam tytuł. Objawienie Jezusa Chrystusa. To jest początek Księgi Apokalipsy. Objawienie Chrystusa, który jest prawdziwym i głębokim sensem historii i istnienia świata. Zapraszam, byśmy razem przeczytali rozdział 12 Apokalipsy i by ten cały rozdział dzisiaj był tematem naszych rozważań, tego mojego wprowadzenia będzie tematem, ale potem też waszej modlitwy, waszego spotkania ze Słowem Bożym. Zachęcam, by nie być tak tylko biernym słuchaczem tego, co tutaj nagrywam, ale tak, żeby znaleźć czas, otworzyć Pismo Święte, zajrzeć do tekstu, do komentarzy, do przypisów, rozważać ten tekst, ale w konsekwencji dotrzeć do takiej osobistej modlitwy, spotkania z Chrystusem. To bardzo ważne. Więc można zatrzymać ten film teraz i przeczytać sobie 12 rozdział Apokalipsy, a my idziemy już do opowiadania. Otóż, to chyba jeden z najbardziej znanych tekstów Apokalipsy, no właśnie z powodu tego nawiązania do Maryi. W centrum tego rozdziału pojawia się postać pełna chwały. Niewiasta obleczona w słońce, oparta na księżycu, a na głowie wieniec z gwiazd 12.
Tutaj możemy przywołać tekst chociażby z Pieśni nad Pieśniami z rozdziału 6, werset 10. Kimże jest ta, która świeci z wysoka jak zorza, piękna jak księżyc, jaśniejąca jak słońce. To postać kobiety, niewiasty, która rodzi syna, rodzi dziecko. I od początku chrześcijaństwa ta tradycja ojców Kościoła, nauczania Kościoła widzi w tej kobiecie i w tym dziecku zapowiedź czy opowieść o Maryi, która rodzi światu Chrystusa. Natomiast jest to pewna interpretacja, bo święty Jan, pisząc swoje dzieło, wydaje się, że najbardziej prawdopodobnym było, że umieścił w tym rozdziale opowieść o Izraelu. I tu znowu, jak już wspominałem w wcześniejszych nagraniach, Maryja staje się figurą Izraela. Maryję można zrozumieć tylko w kontekście Izraela, w kontekście Starego Testamentu. On także jest nazywany niewiastą. Otóż tą niewiastą, która rodzi syna, jest wierny Izrael, bo z niego pochodzi Chrystus. To także może być opowieść o Kościele. Eklezja, Kościół także jest rodzaju żeńskiego. Kościół, który rodzi Chrystusa przez Słowo, przez Eucharystię. Każdego dnia Kościół rodzi Chrystusa. I ta niewiasta, królowa gwiazd, królowa nieba, stała się dlatego matką, oblubienicą, świętym miastem, symbolem dobra i zbawienia. Pamiętamy tę zapowiedź z księgi Izajasza z rozdziału 7 o tym, że Panna pocznie i porodzi syna i nazwie go imieniem Emmanuel, czyli Bóg z nami. To początek, jakaś zapowiedź ery mesjańskiej. W tradycji żydowskiej cierpienia związane z porodem były obrazem używanym do opisania zapowiedzi przyjścia Mesjasza. Ale gdy czytamy ten rozdział, to taką miłą scenę narodzin przerywa obraz budzący grozę, pewien atak. Pojawia się starodawny potwór, smok, symbol zła, zła, z którym Bóg walczy już podczas dzieła stworzenia. Kolor tego smoka krwisto-czerwony, bo to jest przemoc, to symbol ucisku, symbol walki. I ta bestia ma 7 głów i 10 rogów. Rogi są symbolem jakiejś potęgi, ma 7 koron, to jakaś brutalna władza, ale właśnie przede wszystkim władza rzymska. Rzym jest miastem na 7 wzgórzach, więc to też nawiązanie do Rzymu. Rzym jest tą bestią w tym znaczeniu, pierwszym znaczeniu, które przywołuje tych pierwszych czytelników Apokalipsy.
To działanie jest wyzwaniem postawionym niebu. Jego ogon zmiata gwiazdy z nieba. Z nieba, które jest przecież miejscem Boga. To zmiatanie gwiazd z nieba, strącanie tych gwiazd na ziemię, to może być obraz tego, że zło próbuje zmieść sprzed oblicza Boga gwiazdy, to znaczy ludzi, chrześcijan, którzy rezygnują z bycia chrześcijanami, dokonują aktu apostazji, by uciec od konsekwencji, by ochronić swoje życie. To może być to wyrwanie Bogu jego wyznawców, tych, którzy powinni na niebie świecić, to znaczy być w niebie. To taka bardzo piękna interpretacja obrazu człowieka oddanego Bogu, chrześcijan, których bestia próbuje strącić z nieba. I dochodzi do jakiegoś starcia między dobrem i złem. Syn, mężczyzna, dziecko urodzone przez niewiastę, ma konkretne zadanie. Jest królem wyposażonym w żelazną rózgę, by stłumić wszelki bunt. Znalazłem taki ciekawy komentarz mówiący, że te mesjańskie narodziny z tego fragmentu nie odnoszą się do narodzin w Betlejem, ale do tych dokonanych w paschalny poranek, a bóle porodowe korespondują z bólami na Kalwarii. Narodziny tego syna, tego mężczyzny, to jest jego zmartwychwstanie, to jest zmartwychwstanie Chrystusa. Wtedy się rodzi, by zwyciężyć bestię. Niewiasta zbiega na pustynię, gdzie Bóg przygotował dla niej schronienie, by tam mogła żywić się przez 1260 dni. To znaczy dokładnie 3,5 roku, czyli połowa 7 lat. To znowu konkretny obraz, to znaczy jakiś ograniczony czas, połowa liczby 7, bo siódemka jest liczbą pełni. Więc to ten czas na pustyni dla niewiasty, to, czyli dla wspólnoty Kościoła, dla wspólnoty Nowego Izraela, będzie czasem ograniczonym, to nie będzie trwało wiecznie, to trwa tylko połowę siódemki. I ten czas pustyni, tak jak był pierwszy czas pustyni, czas wyjścia z niewoli egipskiej, czasem szczególnej bliskości Boga, zawierzenia Bogu. Oni wędrowali przez Boga karmieni manną, dostawali Boże Słowo, dostali przykazania i tak dalej. To wszystko staje się na nowo w tym obrazie pustyni. Będzie Bóg tym, który chroni przed wrogami, wężami, głodem, pragnieniem, tak jak troszczył się o lud wybrany na pustyni. Można pójść dalej, tak jak na pustyni Izrael był karmiony manną, tak teraz Kościół jest karmiony Eucharystią. To też obraz niewiasty jako Kościoła, karmionego na pustyni przez Boga, na pustyni świata. Czy to nie jest obraz dzisiaj Kościoła, tej niewiasty, która jest w rozdarciu, która jest w ogromnym bólu pośród zła tego smoka, który tym ogonem szaleje wokół, jest bezpieczna dzięki pokarmowi Eucharystii. Ta pustynia staje się miejscem schronienia.
I do tego starcia między niewiastą a smokiem wkracza Michał Archanioł, który jest takim aniołem stróżem Izraela. Taka też jest jego rola w księdze Daniela, tam się pojawia jako właśnie anioł stróż. On jest wrogiem szatana, ale przede wszystkim w tym ostatecznym starciu między dobrem a złem. Ta walka Michała i smoka kończy się wypędzeniem tych zbuntowanych aniołów, którzy stanęli po stronie smoka, węża starodawnego, który zwie się diabeł i szatan, zwodzący całą zamieszkałą ziemię. Czytamy w 9 wersecie Apokalipsy. Ten wąż starodawny, wąż starodawny, nawiązanie do Księgi Rodzaju, do Adama i Ewy. Natomiast tymi, którzy zwyciężyli dzięki krwi baranka i dzięki słowu świadectwa swojego, werset 11 tego rozdziału, są męczennicy, ale też krew baranka, czyli źródłem zwycięstwa nad siłą, tego diabelską siłą smoka jest krew baranka, czyli męka Chrystusa, ale także dzięki słowu swego świadectwa, czyli też życie i świadectwo męczenników, którzy złożyli swe życie za Chrystusa, broniąc imienia Chrystusa. I dalej czytamy w wersecie 12. Biada ziemi i morzu, bo zstąpił do was diabeł, pałając wielkim gniewem, świadom, że mało ma czasu. Szatan wie, że ma mało czasu, że to definitywne zwycięstwo nie będzie należało do niego, ale do Boga i do tych, którzy zawierzyli Bogu, do męczenników. I kiedy ujrzał, czytamy dalej, smok, że został strącony na ziemię, począł ścigać niewiastę, która porodziła mężczyznę, i dano niewieście dwa skrzydła orła wielkiego, by na pustynię leciała na swoje miejsce, gdzie jest żywiona przez czas i czasy i połowę czasu z dala od węża. A wąż za niewiastą wypuścił z gardzieli wodę jak rzekę, żeby ją rzeka uniosła, lecz ziemia przyszła z pomocą niewieście i otworzyła ziemia swą gardziel i pochłonęła rzekę, którą smok ze swej gardzieli wypuścił. Niezwykły, plastyczny obraz, budzący naszą wyobraźnię, ale w tych wersetach widać jakąś kolejną konfrontację między niewiastą i smokiem i pojawia się temat znowu pustyni, opieki Bożej, takiej jak w czasie niewoli, w czasie wyjścia z Egiptu. Bóg stwarza drogę zbawienia, zapewnia skrzydła, które sprawią, że szatan nie będzie w stanie zaszkodzić, zagrozić niewieście, a więc Kościołowi, nowej wspólnocie wiary, nowemu Izraelowi. Apokalipsa w takich malowniczych obrazach nawiązuje do symbolu takiej niszczącej siły, tej wody, siły, która symbolizuje tutaj po prostu zło. W tych wszystkich obrazach, które tak lekko tutaj zarysowuję, widać podwójną interpretację. Jedna to interpretacja, nazwijmy, eklezjalna, która Chce widzieć w niewiaście z Apokalipsy obraz Kościoła, czyli ludu Bożego prześladowanego na ziemi przez szatana, przez zło, ludu Bożego, z którego łona przez chrzest rodzą się nowi wyznawcy, nowi chrześcijanie. Ale druga interpretacja, powiedzmy mariologiczna, maryjna, która w tej niewieście chce widzieć Matkę Chrystusa. Maryję, przeciw której walczy władca ciemności, próbuje unicestwić jej syna, który jest początkiem zbawienia, który jest zwycięzcą zła. Pozwólcie na kilka obrazów, które nawiązują do tradycji ojców Kościoła. Ta interpretacja w kluczu mariologicznym, w kluczu maryjnym tego tekstu zaczyna się mniej więcej pod koniec XII wieku. Adam od świętego Wiktora z klasztoru w Marsylii pisał tak. Tak jak słońce sprawia, że blednie księżyc, a księżyc sprawia, że bledną gwiazdy, tak niezrównana Maryja lśni nad całym stworzeniem. I tutaj bierze początek ten obraz, który znamy, ten sposób przedstawienia Maryi Niepokalanej na sierpie księżyca pod stopami, dalej niżej jest widać kulę ziemską, jest wąż, ten wąż z Księgi Rodzaju, też ten smok z Apokalipsy, który owija się wokół kuli ziemskiej, a na szczycie tej kuli, depcząc głowę węża, jest Maryja, mająca na ręku, na ramieniu Jezusa, dzieciątko, a nad jej głową wieniec, jakaś korona, aureola z 12 punktami, 12 gwiazdami, symbolizująca pokolenia Izraela, apostołów. I taki obraz znajdziemy, pewnie znamy takie figury, portrety, obrazy Matki Bożej w różnych sanktuariach, muzeach, galeriach sztuki. Nie ma tutaj jednej odpowiedzi, czy to jest rzeczywiście obraz Kościoła, czy Maryi. Maryja jest figurą Kościoła. Maryja jest obrazem nowego Izraela. To wszystko się łączy w postaci Maryi, którą pokazuje nam święty Jan Ewangelista, zarówno w obrazie w Kanie Galilejskiej, w obrazie pod krzyżem w 19 rozdziale swojej Ewangelii, czy właśnie w Apokalipsie w tym 12 rozdziale. Na koniec fragment liturgii koptyjskiej. Posłuchajmy uważnie tego hymnu. Tą niewiastą jest Maryja, nowe niebo na ziemi, z której objawiło się nam słońce sprawiedliwości. Rzeczywiście słońcem, które ją otaczało, jest nasz Pan, Jezus Chrystus. Księżyc, który był pod jej stopami, to Jan Ewangelista. 12 gwiazd, z których ułożył się wieniec na jej głowie, to 12 apostołów, którzy ją otaczają i cześć jej oddają. Dlatego wszystkie narody, wysławiajmy dziewicę, bowiem to ona zrodziła dla nas Boga, a jej dziewictwo pozostało nieskalane.
Zostawiam Was dzisiaj z tym obrazem, tym fragmentem Apokalipsy, rozdziałem 12. Zachęcam do szukania swoich komentarzy, interpretacji w tym kluczu tego zwycięstwa nad złem, zwycięstwa wspólnoty Kościoła. Zobaczcie, jak bardzo w tym rozdziale widać, że Pan Bóg troszczy się o Kościół i pośród różnych zamachów tego węża, tego smoka, który próbuje swoim ogonem zmiatać gwiazdy z nieba, to się nie uda. To zwycięstwo jest jedno, zwycięstwo jest w Chrystusie. Ostatnie słowo należy do Boga, do Boga miłości.